Cześć, jestem Monika, przyjechałam z Warszawy, mam lat trzydzieści cztery. Obecnie jestem księgową i szczęśliwą mamą. Niedawno postanowiłam zmienić swoje życie, e, wzią- chciałam wziąć udział w metamorfozie i nie mogę się doczekać do efektu końcowego.
Cześć Monika, ja będę się dzisiaj zajmował Twoimi włosami. Może mi opowiesz coś o, o nich, jak o nie dbasz, jak na co dzień, czy używasz jakichś produktów do stylizacji, do pielęgnacji, jak to robisz?
E, Na co dzień do pracy to mm, tylko myję, suszę je, e, w zasadzie nic specjalnego z nimi nie robię. Na wyjście ewentualnie to lubię je podkręcić, no, w- tak bardziej ułożyć. Ale bardzo lubię, jak są długie i nigdy bym chyba ich nie ścięła. <laughs>
Okay. Ja dzisiaj użyję dla Twoich włosów szamponu takiego bardzo zdrowego na ekstrakcie z awokado, bez parabenów, bez silikonów, taki naprawdę zdrowy dla, dla naszych włosów i dla środowiska, dla nas generalnie. I takiej samej też odżywki specjalnie skomponowanej do, do włosów długich. Myślę, że będzie Ci się podobało.
No to super.
Cześć Monika, nazywam się Marta i to ja dzisiaj będę wykonywała dla Ciebie makijaż.
Cześć. Już się nie mogę doczekać.
Powiedz mi, jakie masz oczekiwania od dzisiejszego makijażu?
No, chciałabym mieć bardzo fajnie podkreślone oczy. Przede wszystkim.
Dobrze. Twój kolor to y, zielony. No dobrze.
Szaro-zielone, to za, tak, zależy jakie światło idzie.
To ja już widzę po prostu kolor, który będzie wybijał się w momencie, y, jak już położę makijaż oczu.
Mhm.
A powiedz mi, jakie masz, czy masz jakieś problemy ze skórą?
To znaczy nie za specjalnie. Trochę mi się świeci ten e, punkt.
Strefa T.
Tak, tak, tak. A tak to...
Mhm. Nie wysuszają Ci się policzki, y, raczej jest y, umiarkowana.
E, Tutaj mam czasami taką przesuszoną skórę w tych mi okolicach.
Okej. No dobrze, to dzisiaj przygotujemy Cię na wyjście sylwestrowe.
O!
Także y, oko będzie bardzo mocno podkreślone.
<laughs> Dobra.
Wykonturujemy twarz, y, poprawimy trochę linię brwi. No myślę, że będziesz zadowolona. To zaczynamy.
Super, dobra. <laughs> To czekam.
Zaczniemy makijaż od zmatowienia skóry. Nałożę Ci bazę na tą strefę T.
A Ty używasz bazy do takiego zwykłego makijażu?
Używam najczęściej po prostu kremu na dzień i na noc, tak żeby trochę jeszcze nawilżyć buzię i to jest wszystko w zasadzie.
Mhm.
Ale nie, bazy akurat nie używam.
A warto, wiesz, dlatego że zwłaszcza kiedy wychodzisz gdzieś na jakieś wyjście, ponieważ ono powoduje, że pigment z makijażu, pigment produktu, który używasz na, na twarz i na oczy, dłużej się utrzymuje. Teraz nałożę Ci bazę na oko w postaci korektora. Korektor ze względu na to, że ma kolor w sobie, powoduje, że od razu powieka jest jednolita i te żyłki na powiece są od razu zakryte. Dzięki temu też ładniej wygląda kolor na powiece. Teraz będę konturowała Ci twarz. Użyję tych dwóch odcieni.
Ciemniejsza.
Ciemniejszy i jaśniejszy.
Mhm. Co to ma za- zrobić mi na buzi?
To ma za zadanie spowodować, że Twoja twarz z płaskiej, po użyciu tych wszystkich produktów, które użyłam, zrobi się trójwymiarowa. Czyli podkreślimy kości policzkowe, wysmuglimy ją troszkę, podkreślimy nos. Generalnie dążymy do ideału, czyli do owalnego, owalnych rysów twarzy. I też w tym celu używamy produktu do konturowania. A teraz użyję rozświetlacza. Położę go na szczyty kości jarzmowych. Monika, chciałabym Ci wręczyć upominek od Kobo Professional. To jest taki zestaw świąteczny, bardzo Cię proszę. Jest tutaj tusz, który użyłam do malowania rzęs podczas tego makijażu.
Super, ekstra.
Mam nadzieję, że Ci się przyda.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.
I zapraszam do Kamila.
Ok, zaczniemy od takiej małej zmiany, ale z dużym efektem. Zaczniemy od grzywki, i, ale zobaczysz, że naprawdę ona da Ci dużo więcej możliwości stylizacji włosów i też przysporzy Ci dużo radości przy codziennym użytkowaniu jakby Twojej fryzury. Zacznę e, tą stylizację od e, produktu Oh My Nude. To jest taki spray do rozczesywania. Ułatwia zawsze, czy dziewczynom, które mają długie włosy, ułatwia ich, ich pielęgnację, zawsze delikatniej przebiega ten proces rozczesywania, zawsze to jest bardzo jakby e, przyjemniejsze po prostu, tak na co dzień.
Monika, jesteś gotowa na swoją metamorfozę?
Tak.
No to odwracaj się.
Dobra. O Boże. O Jezu, to ja? Miałam nie płakać, <laughs> żeby się nie rozmazać.
Ej, bo teraz nie płakać.
Miałam nie płakać, ślicznie.
No widzisz?
No i będziesz mnie poprawiać. <laughs> Ślicznie. No nic, tylko iść i się bawić.
No nie płakać na pewno.
Dziękuję. Nie, nie będę, to z wzruszenia. Ja się rozmazałam. Bardzo dziękuję.
Ojejku. Super. Bardzo się cieszę. Cieszymy się, nie? Że się udało.
Super, włosy super są, naprawdę, dzięki.
Super.